Dzień dobry, kłaniam się. Chcę Wam opowiedzieć najbardziej fascynującą historię we wszechświecie. Historię wszechświata. Świat jest teatrem, aktorami ludzie, którzy na scenę wchodzą i znikają. A my gramy tylko w ostatnim akcie tej sztuki. I oby nie skończyło się ono przedwcześnie zapadnięciem kurtyny. Nie znamy początku tej sztuki, nie znamy tym bardziej jej końca, ale możemy badać to, co wydarzyło się między początkiem a końcem. Ale żeby to zrobić, musimy zdać sobie sprawę z naszej niewiedzy. Nazywam się Jakub Daraż i za Sokratesem chciałbym powtórzyć: wiem, że nic nie wiem. A kiedy to już mamy ustalone, możemy zacząć się dowiadywać. Zapraszam na pierwszy odcinek programu The Facto. Na początku był chaos. Od czego zacząć historię o całym wszechświecie? Może spróbujmy wytłumaczyć, czym jest wszechświat. Od razu w oczy nam się rzuca różnorodność. Znamy miliony cząstek chemicznych, gatunków, gwiazd na niebie, galaktyk, układów galaktyk. Co więc łączy te wszystkie rzeczy? Pozornie, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czym jest wszystko, dużo łatwiej będzie nam odpowiedzieć na początku na pytanie, czym jest życie. No, fest łatwiej. Wydaje mi się, że to pytanie jednak będzie kluczowe do zrozumienia tego, o czym będę chciał Państwu powiedzieć trochę później. Definicji życia próbowano stworzyć wiele. Już Arystoteles próbował definiować życie w kontraście do materii nieożywionej, mówiąc o pewnej woli sprawczej czy zdolności do samodzielnej zmiany i, jak się dowiemy później, wykazał się pewną dość celną intuicją. My natomiast, żeby pokazać, czym życie jest, podamy dwa przykłady na bardzo różnej skali tego, jak możemy życie opisywać. W tym momencie warto byłoby wprowadzić pojęcie entropii, pewnej strzałki czasu, bo tak się inaczej na nią mówi, która jest de facto pewną siłą albo zależnością, która sprawia, że wszystkie byty, które istnieją, dążą stale do stanu równowagi. Niesłychanie różnorodny wszechświat w pewien sposób zbliża się coraz bardziej do stanu całkowitego wyrównania wszystkich stężeń, oddziaływań, ale nie ma się zbytnio z czego cieszyć, bo ten stan będzie oznaczał śmierć cieplną wszechświata, ustanie wszelkiego istnienia. Tym samym wszystkie byty, ożywione i nieożywione, dążą powoli do osiągnięcia stanu równowagi, Ale robią wszystko, żeby się do niego zbliżyć, ale nie osiągnąć go. To znaczy osiągnąć stan bliski, ale nie identyczny, tak zwany stan stacjonarny. Więcej o entropii będzie, kiedy porozmawiamy sobie o czasie. Już to, o czym powiedziałem, daje nam pewne pojęcie na temat tego, czym jest wszystko. Logiczne jest, że w naturalny sposób wszelkie byty będą się zbliżać do stanu równowagi w sposób bierny, a w sposób aktywny, zużywając energię, będą się od niego nieznacznie oddalać. I teraz dwa przykłady, żeby o tym powiedzieć. Najpierw komórki nerwowe. Przesyłanie impulsu nerwowego przez większość czasu przebiega w sposób elektryczny, ale w niektórych miejscach, jak przewężenia Ranviera, wzgórek aksonalny, synapsy chemiczne, musi być wspomagane przez gradient jonów. Pewien sygnał chemiczny. Omówimy sytuację na wzgórku aksonalnym, gdzie powstaje potencjał czynnościowy. Dla nas, dla ułatwienia, łatwo będzie zapamiętać, że neuron jest jak posolony banan. To znaczy w środku ma dużo jonów potasu, jak każdy banan, a na zewnątrz jony typowe dla soli, czyli chlorkowe i sodowe. Dzięki temu, że istnieje gradient, wyraźny gradient, zwłaszcza jonów sodu i potasu w poprzek błony, to istnieje energia, która po wyzwoleniu pozwoli na stworzenie impulsu nerwowego. Błona nerwowa jest spolaryzowana, ale w momencie, w którym dociera do niej impuls w postaci elektrycznej najczęściej, o odpowiedniej sile, tak zwanego bodźca progowego, następuje otworzenie napięciowo zależnych kanałów jonowych. Najpierw sodowych, później potasowych. Błyskawicznie jony sodu wnikają do środka, a później jony potasu wychodzą na zewnątrz. Absolutnie błyskawicznie odwraca się ten gradient, wyrównuje się stężenie zarówno sodu, jak i potasu po dwóch stronach błony. Następuje depolaryzacja, później repolaryzacja błony i przez krótki moment hiperpolaryzacja, ale nie będziemy o tym mówić dokładniej. W każdym razie poszedł impuls. Powstał potencjał czynnościowy, jest wyzwolony sygnał chemiczny, zamieniony później na elektryczny z powrotem. Jednak cały sens systemu w takim rozumieniu ograniczałby się do jednego zadziałania. Przecież po jednym takim impulsie doszłoby do wyrównania stężeń sodu i potasu po dwóch stronach błony, a tym samym kolejne przesłanie sygnału byłoby niemożliwe. Dlatego niezwłocznie po potencjale czynnościowym zaczynają działać pompy jonowe, między innymi najbardziej chyba znana pompa sodowo-potasowa, która przeciwnie do gradientu stężeń przepompowuje sód z powrotem na zewnątrz, potas do wewnątrz. Tym samym znowu tworzy gradient jonowy i kolejny sygnał może być przesłany.
Ale pompy działają z nakładem energii. Muszą odwrócić w pewien sposób ten stan równowagi, zburzyć go, żeby życie mogło trwać dalej. Bo jak się wszystko wyrówna, to już tylko anielski orszak i nic więcej. Drugi przykład na trochę wyższej skali. Tym razem opowiemy o relacji drapieżnik-ofiara, zaobserwowanej niesłychaną ilość razy między zającami a wilkami, albo kojotami, albo lisami. Dzisiaj omówimy relację wilk-zając. Mnóstwo razy naukowcy doszli do wniosku, że ilość osobników w populacji ofiar i drapieżników waha się ciągle w zależności od siebie nawzajem. To znaczy, patrzymy na wykres. W pewnym momencie mamy dużo zajęcy. Duża ilość zajęcy sprawia, że wilków może się pojawić więcej, no bo wilk wiadomo, że zjada zająca. A jak jest więcej zajęcy, to możemy więcej wilków wykarmić. Załóżmy, że już nie ma wystarczająco dużo roślin, żeby więcej było zajęcy. One nie mogą się rozmnażać częściej, ale wilków może przybywać. Ale gdy przybędzie wilków i w pewnym krytycznym momencie zacznie ich być zbyt dużo w stosunku do tego, ile zajęcy się rodzi, to populacja zajęcy zacznie wymierać. Coraz mniej zajęcy z powodu tego, że coraz więcej wilków będzie je zjadać. Ale w pewnym momencie z powodu małej liczby zajęcy zaczną wymierać wilki, bo nie będą miały wystarczającej ilości pożywienia. Kiedy spada liczba wilków, z powrotem może wzrastać liczba zajęcy, a wtedy z powrotem wzrasta liczba wilków. Obserwujemy pewne fluktuacje wokół stanu równowagi. Gwałtowne spadki i wzrosty tej liczby, przesunięte delikatnie w czasie między drapieżnikami a ofiarami. To jest bardzo typowy stan, stan stacjonarny, fluktuacji, obrotów, cyklów, które obracają się wokół stanu równowagi, który jednak nie może być nigdy osiągnięty, bo oznaczałby koniec istnienia. Te dwa przykłady w dość dobry sposób obrazują, dlaczego życie nie jest w stanie osiągnąć stanu równowagi. Po prostu w pewnym momencie wyrównania wszystkich stężeń, wszystkich oddziaływań nie byłoby sensu, żeby zachodziły kolejne. Osiągnięcie pełnej równowagi na poziomie życia oznacza brak istnienia, brak potrzeby jakiejkolwiek dodatkowej zmiany. Podobny efekt obserwujemy w skali kosmicznej. Wszystkie ciała astronomicznie, m.in. gwiazdy, planety, księżyce, galaktyki, gromady galaktyk itd., itd., wszystkie się obracają. Oddziaływania grawitacyjne wynikające głównie z masy i prędkości w tym wypadku sprawiają, że wszystko się kręci wokół coraz większych obiektów, coraz bardziej masywnych, czyli gęstych w tym wypadku. I tak naprawdę tam też wszystko się zmienia, bo gdyby ten ruch ustał i gdyby wszystko się wyrównało, tym samym stężenie masy w całym wszechświecie się wyrównało, to nie byłoby sensu jakiejkolwiek zmiany, a tym samym zniknęłoby istnienie. Zrozumienie tego faktu, że całe życie i cały wszechświat nieustannie dąży do stanu równowagi, ale broni się przed osiągnięciem jego, pozwala zrozumieć, że życie, jak i istnienie, to jest po prostu ciągła zmiana. Bezustanna zmiana. Na każdym poziomie, jaki byśmy chcieli obserwować. Bakteria Escherichia coli, zając, królik, mięsień szkieletowy, człowiek, dąb, Saturn, Ziemia, galaktyka, Droga Mleczna. Wszystko ciągle się zmienia i nie może przestać, bo przestałoby istnieć. Paradoksalnie wspólną cechą wszystkich bytów jest to, że nie są stałe. A Darwin już napisał o powstawaniu gatunków. Jest to wzniosły zaiste pogląd, iż Stwórca natchnął życiem kilka form lub jedną tylko i że podczas gdy planeta nasza, podlegając ścisłym prawom ciążenia, dokonywała swych obrotów, z tak prostego początku zdołał się rozwinąć i wciąż jeszcze się rozwija nieskończony szereg form najpiękniejszych i najbardziej zadziwiających. Niech więc planety, gwiazdy, galaktyki nadal się kręcą i zmieniają. I my też się zmieniajmy, no bo życie to jest ciągła zmiana. A żeby dokładniej poznać, na czym ta zmiana polega, zapraszam Państwa co niedzielę o 18:00 na program The Facto, w czasie którego będę starał się przyglądać się tym poszczególnym małym zmianom. Bardzo dziękuję za dzisiaj i zapraszam za tydzień, kiedy powiemy sobie o tym, jak przekraczać wszelkie granice, mając bardzo proste warunki i niezwykły zapał do pracy.